Na piątkowej sesji Rady Powiatu potwierdziły się nasze informacje o rozwiązaniu umowy z firmą Climatik na budowę wrzesińskiego szpitala. O bieżącej sytuacji radnych poinformował prezes Zbyszko Przybylski.
Zarząd spółki Szpital Powiatowy we Wrześni podjął decyzję o odstąpieniu od umowy z firmą Climatik, która realizowała inwestycje modernizacji, rozbudowy szpitala we Wrześni. Przyczyną takiej decyzji było właściwie zaprzestanie prac budowlanych przez firmę Climatik i eskalacja nieuzasadnionych żądań finansowych. Natomiast te działania firmy, które zostały właśnie w ostatnim czasie podjęte, praktycznie uniemożliwiły i uniemożliwiają dochowanie terminu realizacji tej inwestycji. I będą przygotowania podjęte do rozpisania przetargu na dalsze prace i wykończenie tego zadania.
Radni z opozycji mieli dodatkowe pytania. Rozpoczęła Maria Taciak.
Chciałabym wiedzieć i myślę, że większość radnych chciałaby wiedzieć, co ze szpitalem, z rozbudową szpitala i z działaniami personalnymi.
Ta inwestycja ma szansę ukończenia realnie w pierwszej połowie przyszłego roku. Co do zmian personalnych, to nie chcę się wypowiadać, bo to jest jakby nie w mojej kompetencji.
Kilka pytań zadał również radny Krzysztof Wojciechowski, który zaproponował m.in. zaproszenie na sesję przedstawiciela firmy Climatik.
Na czerwcowej sesji byliśmy zapewniani tutaj, że szpital zostanie zakończony do końca roku. Ktoś nawet z Was, koledzy radni, zadał pytanie, czy na pewno do końca roku pierwsi pacjenci będą w tym szpitalu. Otrzymaliśmy zapewnienie, że tak będzie. Dzisiaj po 3 miesiącach dowiadujemy się, że tak nie będzie. Dlatego pytam, panie prezesie, co się stało tak bardzo istotnego w przeciągu tych 3 miesięcy, że to wszystko uległo tak potwornej zmianie. To jest pierwsza sprawa. I druga sprawa to jest taka, ponieważ tych terminów, któreśmy otrzymywali jako radni, jako właściciele tego szpitala, tego majątku naszego powiatowego, chciałbym bardzo złożyć oficjalny wniosek, bo ja uważam, że mimo wszystko powinniśmy otrzymać informację od szefostwa firmy Climatik, dlaczego taki spór istnieje. Chciałbym, abyśmy mogli wysłuchać również ich racji w tej kwestii.
Prezes szpitala nie odpowiedział na to pytanie, a zaproszenie firmy Climatik uznał za niezasadne, bo sprawa zapewne znajdzie swój finał w sądzie. Starosta Dionizy Jaśniewicz w ogóle nie odniósł się do sprawy. Pochwalił się za to, że powiat wrzesiński nieźle wypadł w zestawieniu najmniej zadłużonych powiatów przygotowanym przez pismo Wspólnota. Jest na 166. miejscu na 312 powiatów.
Jak i ewentualnie.